Przyszedł taki czas, że przyszła zima. Kaczka została ostatnia i zgniła. Przyleciał raz do niej kruk jebany i powiedział: kaczuszko, dlaczego jesteś sama? Sama? Sama jestem, bo nie odleciałam i się zesrałam. Kaczki te piękne są jak motyle. Czasem te kaczki mają dwa kije. Kaczka chyba leci do mego kutasa, bo dzisiaj nie dostała na obiad ananasa. Koniec historii. To kacze chwila. Dlaczego kaczki siadły na kija? I morał z tej bajki jest zawsze taki, że z kaczki nie zrobisz jebanej lalki.